Witam Was bardzo serdecznie. Moją rozmówczynią jest, jak już dobrze wiecie i widzicie, Ilona Detlaf w Sanatorium Duszy. Ja to Barbara Jeziorowska, Gen Natury. Dzisiaj chciałabym was, Wam przedstawić kolejne spotkanie warsztatowe, które poprowadzi Ilona. Bardzo ciekawa tematyka, tematyka bardzo niecodzienna. Ja sama jestem bardzo zainteresowana i zainspirowana i chciałabym, żebym na, żebyś nam coś przybliżyła więcej o tym warsztacie, który poprowadzisz.
Warsztat jest zatytułowany Analiza duszy. Analiza duszy, wiecie, nasza dusza to, to nie to, na co my myślimy, że tutaj w ciało wchodzi i wszystkim steruje. To jest nasze psychociałko, ale psychociałko nie jest tylko ciałem i nie jest tylko psychiką, jeszcze jest coś pomiędzy. A jak już odkryjemy i opanujemy to pomiędzy, to wtedy okazuje się, że my mamy jeszcze skrzydła i jest nasza forma energetyczna jest stricte anielska. I to jest właściwy obraz duszy. Natomiast analiza duszy to jest analiza programu, z jakim przyszliśmy tutaj. I ten, ta analiza odsłoni nam tajemnicę przede wszystkim wieku duszy, etapu rozwoju tej duszy, roli, jaką sobie wyznaczyła w tym życiu, postawę, jaką przyjmujemy, zwróci nam uwagę na to, co jeszcze w nas nieprzepracowane, bo każda z tych postaw, każda z ról, tak jak i etapu, mówi o tym, że można coś przepracować na plus lub na minus. A jeśli jesteśmy niekompletni, jeśli, jeśli coś robimy na minus, to oznacza, że musimy tak przepracować siebie, aby móc zrobić postęp, ewolucję. I w tym samym uwalniamy się z kajdan własnej niedoskonałości. Nasze życie staje się pełniejsze, piękniejsze. Z, cudow- z cudowną łagodnością patrzymy na samych siebie, a nie z ciągłą taką krytyką, niezadowoleniem. Ja uważam, że prawda o nas nas uwalnia. Nie bójcie się prawdy o sobie. A to jest właśnie takie obnażenie samego siebie, takie przytulenie, zrozumienie. Stajemy się w zasadzie rodzicami dla samych siebie w tej, i budzimy się w tej łagodności, w pojęciu, z czym tak naprawdę przyszliśmy, jaka, jaka jest tutaj rola nasza do spełnienia i dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Moi drodzy, to będzie jednodniowe nasze spotkanie. Będzie zakończone robieniem w medytacji masek gipsowych. Będziemy pracować w parach, nakładając i budując takie maski. Będą nam potrzebne narzędzia typu tłusty krem, typu zabezpieczenie ubrania, ale ja poprowadzę taką medytację, która pozwoli uwolnić i ściągnąć maski z Was, aby ujrzeć swoje prawdziwe oblicze.
Później, gdy te maski obeschną i w odpowiednich warunkach sprawimy, że ujrzymy w prawdziwą twarz tam nas u góry, gdzieś, gdzie nie mieliśmy szansy skonfrontować się z sobą. I bo jest takie, dla mnie przynajmniej to było przeżycie bardzo emocjonujące, bardzo prawdziwe i odkrywcze, bo miałam ciarę góra, dół, góra, dół. Jak już ujrzymy tą swoją prawdziwą twarz, każdy będzie miał zadanie do domu, ją właściwie dla siebie pomalować i pozwolić jej odejść. Odejść wszystkim trudom naszym dotychczasowym, zapisom niewłaściwym. Spalicie ją, bo zawsze się to oddaje żywiołom ziemi, w związku z tym możecie to utopić w naturalnym źródle wody, zbiorniku, albo spalić. Wybór będzie należał do Was. Ja powiem szczerze, wiem, że każdy, kto przechodzi to szkolenie, ten kurs, to doświadczenie w poznawaniu siebie, jest bardzo zadowolony, a nade wszystko szokująco odkrywczy. I to daje satysfakcję, jak, jak i jest też motywatorem do odkrywania samego siebie. Zaspokaja to na jakiś etap, a później się pyta oczywiście o więcej i dalej. To jest jedno z wielu narzędzi, ale ja uważam, że bardzo silnych i mocnych w tej fazie poznawczej. Także tyle z mojej strony. Oczywiście organizatorem będzie Barbara, nasza Basia Jeziorowska, to będzie również w Książenicach. Termin do ustalenia.
Tak, serdecznie zapraszam do, do mojej przestrzeni. Warsztat się będzie odbywał tutaj. Powiedzmy jeszcze, że tu potrzebne będzie też wahadło, więc wahadłem e, trzeba będzie swoim wahadłem przyjechać.
Właśnie.
Mm, oczywiście szczegóły wkrótce, o wszystkim e, poinformuję. Serdecznie zapraszamy, bo będzie się działo. I to znowu kawałek bliżej siebie i kawałek do odkrycia swojej prawdy. E, a to jest dla nas najważniejsze, bo bez tego, bez tego nie będziemy po prostu szczęśliwe. Więc serdecznie zapraszam, szczegóły wkrótce. Bardzo dziękuję za, za dzisiaj, za to spotkanie i za to, że zechciałaś właśnie po swojemu przybliżyć nam, o czym to będzie po prostu. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
Ja również dziękuję z wielką radością i do zobaczenia. Pa.